Siemano, witam was w kolejnym vlogu. Yy, mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego października, godzinę czternastą. Po... Znaczy po... Dalej mamy kiepską pogodę. Ta jesień, powiem wam, że jest szczególna. Jest cały czas mokro, cały czas pada. Yy, ciężko znaleźć jakieś okienko pogodowe, żeby zasiać pszenicę. No, pszenicy... Pszenicy... Po rzepaku mamy trzydzieści hektarów do zasiania, a mamy zasiane tam o osiemnaście, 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 dziewiętnaście hektarów, jeszcze jedenaście hektarów, dwanaście zostało do zasiania. I po kukurydzy jeszcze planujemy zasiać dwadzieścia chyba dwa albo trzy hektary. Chyba dwadzieścia trzy hektary, coś takiego, albo może nawet więcej, dwadzieścia trzy i pół, tak wyjdzie. Mm. Ale na razie to musimy walczyć po prostu z tym, żeby zasiać po rzepaku. Yy, Było wszystko zrobione gruberem na głęboko. Polał, nie zdążyliśmy zasiać, zanim były jeszcze na te warunki, zalał to deszcz, jest tragedia. No i mam tutaj z tyłu agregat pożyczony, lekki, yy, z Agromaszu. Po prostu, żeby to ruszyć, żeby to mogło coś schnąć chociaż trochę, bo naprawdę jest bagno. Chcę to ruszyć, żeby to mogło schnąć, przesychać ten wiatr, żeby to suszył. Gdzieś tam słońce nie, gdzie niegdzie wychodzi, taka pogoda, powiem wam, ciężka jest. No i chcemy to ruszyć, żeby to zaczęło schnąć. Zresztą zaraz sami zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy to w ogóle coś z tego będzie. Dobra, idę to rozłożyć. Nie wiem, jak będzie widać, mam nadzieję, że dobrze. Co tu świszczy? Kurczę mać. Tu coś piszczy. Dobra, śruby do środka. Rozkładamy. Dobra, ja włączę inną perspe- perspektywę. O, mam nadzieję, że będzie dobrze. Muszę tu wyjść i zobaczyć, o co tu chodzi. Aha, dobra, bo to się tak ten... Zaraz zobaczymy, jak to idzie.
Dobra. Tempomacik sobie zaprogramujemy. A tysiąc pięćset z groszem. Dobra, zobaczymy. Dobra. O, powiem wam, klucha jest straszna. No ale co ja tu innego zrobię, jak tego nie ruszę? Zaraz zobaczymy, co to będzie się działo. Tam dalej. dziesięć na godzinę. Dobra, przetrzymy szybę. No jakoś to robi. Chodzi tylko taki lekki agregat chciałem, żeby wiecie, tego nie zagęścić, tylko to róż poderwać. Żeby to poderwać i, i, i... I tyle, żeby to poderwać i to mogło schnąć. Zobaczymy, co z tego będzie. No ja to ruszam, bo powiem wam, że jak to zostawię, to będzie lipa straszna. Zobaczymy, tam widzę, tato się kopał, zaraz zobaczymy, co to z tego będzie. E, coś czuję, że jak ja tego nie ruszę, to będzie źle. O kurczę, ale tu gruda. O Boże, co tu się dzieje? Ciężka jesień tego roku. Dobra, to musimy chwilę zobaczyć, co się dzieje. Zarównać. Oj kurczę, za gorąco. A tu jakoś idzie.
Mam nadzieję, że to zrobimy. Patrzcie, jak woda stoi, bagno, bagno, bagno. No nic, trzeba jakoś robić. Kurczę, trochę gorąco. Taki lekki agregacik, żeby to tylko poderwać, nie zagęścić, żeby to mogło. No trochę gruda zostaje, no ale tu prawdopodobnie jak mniemy jakimś siewnikiem, znaczy jakimś, no. Kuzyn to prawdopodobnie będzie broną aktywną siał. Siewnikiem z broną, stopkowym, ale z broną aktywną, no. Coś trzeba wymyślić. Innej tu opcji nie widzę. Nic, ja się widzę z wami jeszcze później. Jestem z powrotem. Także poprawiam. Jest troszeczkę w niektórych miejscach, zresztą zaraz zobaczycie tam, ale mokrawo, coś tam, znaczy mokrawo, no to się robi, tylko jest taka kluseczka, która się robi. Ale muszę to zrobić, żeby to ruszyć po prostu, żeby to coś przesychało. Bo inaczej to powiem wam, że lipa będzie. Jeżdżę jednak dwanaście na, na trzynastym biegu, tysiąc sześćset obrotów, dwanaście na godzinę, żeby tą, te kluski trochę, tą bryłkę, co się wyciąga, to mokre, żeby to trochę z prędkości rozkruszyć. Tu jest na górce fajnie, nawet się fajnie kruszy. Chociaż tu glina jest, o dziwo. Tutaj glina jest. Masło takie, zawsze. No i tu wjeżdżamy. Tutaj lekko dołek. Widzicie, tu troszeczkę mokrzej, ciągnik lekko siada. I czuć po prostu, że idzie przez to, że ciężej ma. Znaczy tu z górki jak z górki, z górki to nic nie czuję. Pod górkę tylko. Powiem wam, wczoraj siałem u tego pana znajomego tym Masejem, z tym Horschem Pronto yy, trójką, trzymetrowym. Zapomniałem kamerki wziąć. Musiałem tam dwadzieścia cztery hektary pszenicy. Od dwunastej do dwudziestej pierwszej. Od dwunastej, w sumie od dwunastej czterdzieści do dwudziestej pierwszej. dwadzieścia cztery hektary zasiałem. I kurczę, zapomniałem kamerki wziąć, a chciałem wam poopowiadać, jakie różnice ja widzę, co mi się lepiej podoba. A może jeszcze będzie okazja. Ale powiem wam, co wam powiem, to wam powiem, na testach był ten Massey, chociaż ja wcześniej tak tym siedem sześć, siedem sześć osiemnaście u tego pana znajomego jeździłem, ale Tam robiłem wczoraj dziewięć godzin, no dziewięć godzin, tak, dziewięć godzin i powiem wam, że tutaj sobie fotel obrócę elegancko, lekko kierownicę podniosę. Powiem wam szczerze, że moim New Hollandem mi się jeździ o wiele bardziej komfortowo, nie czuję zmęczenia tutaj nawet po dwunastu piętnastu godzinach takiego, jak w tym Maseju po dziewięciu, plecy mnie całe bolą, niewygodna pozycja jest w ogóle ten ciągnik, miękką oś ma fajną, to trzeba mu przyznać, ładnie pracuje, ale tak to jest naprawdę niewygodny ciągnik. Ja to tak odczuwam. Mój New Holland, ogólnie New Holland, tak jak jeżdżę New Hollandami, w środku wszystko ładnie, nawet miękka oś, też może, może w Maseju trochę lepiej pracuje, ale powiem wam, że tutaj naprawdę komfort w kabinie bez porównania. Bez porównania, czy to nawet John Deere, czy, czy, czy tutaj yy, New Holland, czy John Deere, jak jeździłem tą M-ką, to i tak było lepiej jak w tym Maseju. Naprawdę źle mi się nim jeździ, niewygodnie. Jestem zmęczony, już po dziewięciu godzinach czuję się, jakbym normalnie, nie wiem, jakby mnie czołgali, jakby mnie ciągali gdzieś na lince yy, po polu. Naprawdę wszystko mnie boli. Do, do dzisiaj jeszcze mnie tutaj barki, całe ramiona, plecy, plecy, tak wszystko mnie boli. A tutaj jadę, siądę sobie, tu wszystko sobie, o, dopiero teraz się zaczepił. Ładnie sobie wszystko siedzę, elegancko pozycja, jak lord, a nie tam, powiem wam, jednak wiem dlaczego Massey jest, bo o dziwo Massey jest z New Hollanda, z John Deere'a, z Claasa, z Case'a i z Masseya, no to Massey najtaniej wychodzi. Powiem wam tak, John Deere sto siedemdziesiąt pięć M K kosztuje y, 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 tyle co Massey siedem siedem dwadzieścia dwa z przednim tuzem. No, na Dyna sześć. Na szerokich oponach siedemset dziesięć. Czyli patrzcie, dwadzieścia, tak? Co ja mówię? Tam on ma dwieście piętnaście, to piętnaście, czterdzieści koni, tak? Dobrze mówię? czterdzieści koni różnicy i czterdzieści koni różnicy, a cena taka sama. Niewygodnie, naprawdę niewygodnie jest w tym Maseju. Długa praca nim to jest dla mnie męczarnia. Mimo to, że resorowana kabina, miękka oś, to ale to nie jest to. Wolę tym swoim New Hollandem pracować. Nie czuję się tak zmęczony jak tam. Co, uprawiamy jakoś to idzie, trzeba to wysuszyć. Niby ma coś pokropić jeszcze jutro, ale od niedzieli, bo to dzisiaj jest piątek, od niedzieli do następnej niedzieli chyba, czy do następnej soboty ma być słońce i chcielibyśmy tę pszenicę skończyć, zasiać. W sumie to tak jakbym spiritem na przykład siał, to to jest to jest jedenaście hektarów, czy ten dwanaście, oczywiście to jest raz, dwa, trzy, cztery kawałka w sumie tamten, czy ogólnie, znaczy mówię tak po prostu, jakbym takim siewnikiem siał, to to jest moment, broną aktywną trochę dłużej, no ale to i tak, co to jest?
Dwa hektary w godzinę, niech nawet zasieje, to to z pięć sześć godzin, z sześć godzin, no sześć siedem godzin. Z przejazdami to na pewno siedem godzin. To wiecie, to jest moment i później trzeba się zabierać za koszenie kukurydzy, coś już powoli zacząć, bo jest tego troszeczkę do wykoszenia. Trzeba się zebrać, bo trudne warunki są, trudny dojazd jest do, do z dwóch pól, po prostu trudno będzie to pościągać z tych pól te przyczepy pełne. No i zobaczymy, jak to wyjdzie, zresztą będziecie wszystko widzieli, już się postaram teraz. Wcześniej to tak powiem wam, nie miałem jakiejś takiej, znaczy motywacji fajny, żeby to mon filmiki jakieś monto miałem, ale to tak wrzucałem, to mi się nie chciało. To jest jechane na razówkę z pecem. Oj, chwilę. To jest jechane na razówkę z pecem. Tu nie było nic talerzowane, prosto w ściernie z pecem. Tamta część pola była, tam zresztą widać tutaj, tutaj o tą linię. Tamta strona pola była jechana y, najpierw talerzówką, ale tu akurat na tym polu tatowi się w, y, łożysko w talerzówce skończyło i, i tą część została zrobiona tylko gruberem. No i powiem wam, ładnie to wygląda. Powiem no szczerze, że jak dojdzie do tego, że weźmiemy siewnik takiego Spirita, przykładowo, to zresztą no lepiej jest jednak, jednak to stalerzować. Yy, ale powiem wam, no w tym roku lepiej się gruberowało po ścierni niż wiadomo, niż po, po stalerzowanym, bo nie bo było ta zwięzła ziemia i ten ciągnik miał lepszą przyczepność i się lepiej robiło po ścierni prosto z pecem. Mi zostało dwie minuty mi zostało nagrywania, to widzimy się jeszcze na końcu. Musimy trochę oczyścić i nanieść do domu. I tu przy składaniu też to zaraz obleci, ale się kurczę oblepiło. Z tamtej strony jeszcze trzeba. Patrzcie, jaka glejcha. Trzeba to lekko obczyścić. To zaraz się podczepię, ale to gorzej ten środkowy, bo on się nie odwróci.
Syk. Dobra. Mi tam nie zostało dużo nagrywania. Chyba minuta. Także tu macie uprawione, trochę kluska jest. Tutaj trochę, no nie wiem, podeschnięte, nie pod... Coś tam zaczyna podsychać, takie kluska trochę jest. A to się rozwala. Dobra. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Zobaczycie coś z siewu albo z dalszej uprawy. Siemano.